Cześć. Medytacja. Czym jest, czym nie jest. Wszyscy medytują. Oglądają obrazki i medytują. Skąd ona się wzięła? Tak naprawdę Indie i Tybet. To tam rozpoczęła się medytacja. To ich tradycja. Tradycja wschodu. Tradycja odczuwania własnego umysłu. Kontroli może po europejsku. Po co to? Pozwala na rozwój. W tych czasach to się nazywa rozwój osobisty. Rozwój duchowy, duchowość, a także wpływa na fizjologię naszego ciała. Lepiej się czujemy. Jesteśmy skupieni, rozprężeni. Nasze komórki są dotlenione. Mamy lepszy wgląd w siebie i w otoczenie. Co robić, aby dobrze praktykować medytację? Do tego są techniki, które powodują, iż uczymy się tego i utrwalamy. Moim zadaniem jest właśnie to, aby Tobie pomóc nauczyć się prawidłowo medytować. Posiadam wgląd w techniki Tybetu, a także w techniki indyjskie. Jeśli szukasz możliwego wsparcia, aby przekazać Tobie informacje, jak to robić, zgłoś się do mnie, napisz, zadzwoń. Medytuj prawidłowo. Prawidłowa medytacja to szybki i prawidłowy rozwój Twojego zdrowia. Naturalnie, ekologicznie. Dotarcia do swojej istoty. Istoty nieuwarunkowanej, własnej istoty.
Tantryczna podróż w głąb siebie. To jest właśnie tantra. Praca z umysłem. Praktyka umysłu. Własnego umysłu. Dotarcia głęboko do wewnątrz własnej istoty. Nieuwarunkowanej tym, co zewnętrzne. A zobacz, rodzina, szkoła, przyjaciele, środowisko, praca, mnóstwo czynników uwarunkowujących. W zależności jakie miałeś dzieciństwo, tym łatwiej bądź trudniej dotrzeć do własnej istoty. Bo to dziecko już dostaje wdruk we własny umysł. Więc rozkodowanie własnego umysłu, dotarcie głęboko do własnej istoty, w głąb siebie. A po to, żeby odczuwać siebie, a nie iluzję kogoś. Ego zewnętrzne. To fałszywa istota. A istota wewnętrzna to prawda. Jak dotrzeć do tej prawdy? Medytacja właśnie pomaga w dotarciu do tej prawdy, do rozwoju samoświadomości, do rozwoju wewnętrznego i też zewnętrznego. Oddech jest ważny. Subskrybuj. Medytuj ze mną. Medycyna Ekologiczna Janusz Jurkiewicz. Zgłoś się po to, aby prawidłowo medytować. Trzymaj się, cześć.